Dzień dobry!
Na ten samochód
Nie no, może obejdzie się bez. Możemy już uciekać.
Uprawnienia wszyscy mają?
To jest.
Mamy.
Dobra, panowie. Ja się przedstawię, sierżant Góra Przemysław, Komenda Miejska Policji w Lublinie. Informuję, że nasze spotkanie jest nagrywane. Tak jak mówiłem wcześniej, niestety, ale mamy tu zgłoszenia, że jeździcie po tej ulicy w to i z powrotem i zakłócacie ciszę nocną. Głośno jest, mieszkańcy narzekają. Niestety, ale na takie rzeczy trzeba się gdzieś indziej wybrać. Najlepiej poza miasto, no nie wiem. Kolega ma terminal. Zaczniemy po kolei od tamtego pana. Czy jest tamten motocykl? Dokumenty trzeba pokazać koledze.
Zapraszam.
Ten to też jakieś lusterka po drodze widzę zgubił.
Niestety tak.
No. Ale chwilę trzeba poczekać, bo musimy was wszystkich tu wylegitymować. Mam nadzieję, że żadnej z was poszukiwany nie jest.
Ja wyskakuję Wiktor Polo, ale nie ja.
Ja oficjalnie nie wiem, a czy ktoś mnie szuka w nocy, może żona albo kto, nie wiem.
To zaraz zobaczymy.
Jak mnie żona szuka, to... Ten czy? Jakiś dokument? Nie, prawo jazdy. Dowód prawo jazdy. Tak, to nie jestem kierowcą, bo to busów nie.
I ten, podładuję.
To jakieś wskazania w ogóle pokazuje przebiegi?
Mhm.
Wszystkie?
Podładuję, no i ten, to sobie weźmie.
Nie, nie wyskazywało przynajmniej teraz.
Wyskakujesz i dalej, czy nie?
Kowalik Daniel. Dobra, panowie. Ci, co dostali pokwitowania, to wiedzą, co dalej. Rozjeżdżamy się stąd grzecznie. I żebyśmy tutaj więcej tych zgłoszeń nie mieli. Mandatów w dniu dzisiejszym nie będzie.
W miarę po cichu. Macie szczęście.
Dziękujemy.
Po cichu, żeby nie było problemów dalej. No i tyle w naszym temacie. No nasze
Co robimy? Ty do garażu jedziesz, nie?
Tylko właśnie teraz nie wiem, poczekaj, jakby to zrobić, żeby jakoś to z sensem było. Bo teraz to już zbaraniałem, czekaj, my za Felicity jesteśmy teraz, tak?
Gdzie?
Za Felicity jesteśmy, czekaj.
No, a wy którędy na...
No w kierunku starej krajówki, nie? W kierunku krajówki na Puławy.
A, czyli na warszawską to.
No powiedzmy. Bo wy to nie wiem, którędy wywalicie gdzie tam gdzieś?
No, my na Kunickiego, czyli Majdankiem w prawo i w lewo.
No to w sumie gdzieś tam koło.
Jazdy, a jazdy jeszcze.
O, zaraz gościa zawinął.
Teraz powinna polecić, aby klapa, kurwa, i poszli.
No właśnie tak myślałem, że tak zrobi.
Co to? Kawałek.
Nie, no to damy radę.
Pojechali na bazę.
Masz ten w Husqvarnie juchę, czy nie masz paliwo?
No ma.
Nie? Ty, ale tak się śmieję, ale pomyślcie, co by było, jakby nadjechali, jakbyśmy gumę palili, albo kurde ujeżdżali tam dobrze.
No to mówię, kurwa.
Ja kurwa ten mi jeszcze na tym siedział, na drzwiach.
No dlatego, ty, drugi z Puław byś był jak w tym Volvo.
Dupałem, kurwa.
Nie, śmiechem żartem nam się upiekło, bo
Nie no, fart nie farcie, no nie?
Ciekawe, czy serio ktoś zadzwonił, czy po prostu nas...
trochę farta było, bo mówię, bo farta było, bo kurde...
Te dowody to chuj, ani punktów, ani nic, także to
No tak.
Mi się zdaje, że to ci sami, co nas na Jana Pawła widzieli, jak leciałeś na górę.
jebać to.
To też Skoda była.
Ja się też tak się zastanawiam, bo samochód ten sam.
Nas to chuj, ale ciebie.
No nie?
<laughs>
No.
Najpierw na Jana Pawła, później gdzieś drugi raz jeszcze nas dziobnęli.
To samo, tylko inna nazwa. Jaką masz interkom?
A właśnie, gdzie drugi raz oni? Było. By się ten dojebali, ale patrz kurwa.
1200, 1400, kurwa.
Co?
To jakie ładne zdjęcie ci zrobiłem.
Kurwa, ty, wrzuć na relację, kurwa. Oznacz mi na relacji, kurwa.
Trzeba było ich się o dane zapytać.
Jak to się mówi, te dziewczyny lubią niegrzecznych chłopców, nie?
Oznaczyć.
Co to tak robi? Rysując chłopaczek, ostatnio ktoś mi wysłał film, mówi, co to za dzieciak? A to taki kurwa, I też ryje no i ten napierdala.
Ale do balansu ładnie już skacze.
Myślę, że jakby miał więcej mocy, to już by ogarnął, nie? Bo to tak...
Nie, tylko do pionu idzie i odpuszcza niepotrzebnie. O kurwa. To pion jest Wszystko z czasem.
Na tych filmikach wyrywa, mu przód wyjeżdża.
Ładnie. Ale pod górkę by było łatwiej mu.
Zaraz pizd, główka się złamała.
Ty, to jedźmy pod Dęblin, to jeszcze
No kurna, przecież po to to jest.
No i powiem, coraz kolejny raz ten, to lepiej.
No dlatego mówię, to kwestia ćwiczenia, przecież nikt...
To wam tak zaczęło stopniowo wychodzić, bo ja to miałem tak, że na przykład nie idzie, nie idzie, nie idzie. Nagle kurwa odpuściłem sobie na, nie wiem, tydzień jazdy motorem, siadłem i nagle kurwa zaczyna wychodzić jakiś nowy skill.
Zatrzymało się, tak jeździłem z miesiąc, dwa i w końcu tak był przechył i tak wolna guma potem i potem poleciało już.
No to ja kurwa teraz tak nie mogę kurwa tego, znaczy balans już powoli wyczajam. Zaczynam sprzęgło wciskać, tak na tym etapie kurwa stoi, nie mogę dalej się przemóc.
A, teraz dopiero się kapnąłem, że lampę z KTM-a tu masz.
Tak.
Teraz dopiero się kapnąłem. Przetarł! Brawo! <laughs> Ty, nagrało się! <laughs>
Ale jako profesjonalny. Gitara, bo to jest!